Elowska, witajcie na moim kanale. Nagrywamy to, co mnie prosiliście, studniówkowy makijaż. Teraz was przybliżam do siebie. I dobra, zaczynam od korektora. Korektor, ja sobie go daję do oczu. Taśma, taśma jest zaaplikowana, jak widać. I tak, by the way, chciałem wam powiedzieć, że znaczy przednia lampa i nagrywam tą tylnią, y, tą od przodu, która mnie oświetla, to mi softboxa, czy nie? I mi się niestety zepsuł i niestety muszę tą tylnią lampą nagrywać. I to trochę, trochę tak dziwne, na przykład jak nagrywałem rolkę, to tak strasznie było trudno. Włożymy sobie cień w kremie, to jest e, ten, ten o La Mer Cosmetics. On, one są teraz na promocji, jak coś. I tutaj zaczynam od załamania oka, żeby sobie zrobić taką ale kreseczkę. Macie już zaaplikowany cień w kremie i już macie, więc fajny patencik, więc to też jest fajne. Pokażę wam lifehacki, jak żeby ten makijaż przetrwał jeszcze na studniówce, takie moje ale patencik, ale strasznie zacząłem bardzo dużo dodawać na Instagrama z tego powodu, tak szczerze mówiąc, bo wydawało mi się, że bardzo strasznie mało dodaję, a teraz <laughs> zrobiłem wam przedświąteczny spam. Jeżeli jesteście happy z tego powodu, trochę takiej weny nabrałem, żeby nagrywać i w sumie dostawałem jeszcze paczki przy okazji, to happy, e, chłopcie, dobra. Różu, e, różu do policzków. Weźcie sobie pędzelek, pędzelek i go wyblend, wblendujcie go w powiekę. I już macie dodatkowy cień. To powiem wam, temu używam cień e, tego, żeby wgłębić ten ostrość, bo widzę, że mega są takie popularne. Ja postaram się trochę jeszcze rozjaśnić to, żeby to było takie fan, fajne. Tutaj ten. Nie lubię tej, tego oka robić, pewnie też macie tak znając życie. I to sobie wblendujemy. Blendujemy, robimy taki ten. No.
Jak to już mamy ze sobą, to bierzemy zwykły, zwykły cień be-, beżowy albo biały, jak macie. Taki bielutki albo jasny, żeby fajnie to wyglądało. I sobie robimy takie wy-, Możemy jeszcze dać białą kredkę na linię wodną, ale to nie mój vibe. Użyję sobie tej paletki od Clarosy, tej. Ten różowy cień i go wam jakoś lepiej mi się nagrywa ostatnio mm, te krótkie formaty, ponieważ tak mi, tak długie formaty też mi dużo osób mówiło, że widziałem po waszych głosowaniach, że bardzo chcieliście, żebym nagrał jakąś dłuższą formę, więc nagrywam. Więc tasiemki. I zaczynamy od twarzy. I teraz wam zdradzę patenty. By wam długo, bardzo mi to przypomni ten yy, od Clarosy ta mgiełka. Powiem wam, ona taka jest dobra. Spsikajcie ją sobie. Porządnie nawet, <laughs> żeby nie kapało z niej. Yy, ja użyję tego podkładu, on, tego matującego. Matującego. W sumie tutaj wam gdzieś będę przybitki. Podkład matujący. Yy, nie wiem, ile dajecie. Ja sobie daję takie dwie pompeczki, czy trzy, zależy. I tą gąbkę, z tą gąbeczką, yy, z gąbeczką sobie wklepiecie bardzo fajnie podkład i ona nie dosyć, że ładnie pachnie, to jeszcze wam przedłuży trwałość podkładu, mówię wam, bo sam przetestowałem, więc to fajnie się sprawdza, więc yy, a akurat tak z większością mgiełkami, ale z tym yy, to świetnie. Nie wiem, czy czasami Clarasa tego nawet nie pokazywała, ale chyba tak, więc, więc taki lifehack również ode mnie. I pamiętajcie o dekolcie i o uszach, bo to jest bardzo jeszcze kluczowe, ważne. Tutaj i tu, tam gdzie macie te, o, widzicie? I to, ej, i sobie rozświetlamy tą stronę pod okiem. Konturowanie użyjemy. To był ostatni, jak oglądaliście ulubieńców, to jest mega fajny, więc w tym makijażu też sobie tego bronzera nie wyobrażam nie użyć.
Ym, zauważyłem, że przy makijażach takich typu takie konturowanie jest mega ważne, jest mega kluczowe, więc sobie nie żałujcie tego bronzera. Widzicie takie? Ja bardzo to lubię i to bardzo dużo kosmetyczek robi. Odcięcie fajnie konturowania, więc bierzemy znowu korektor i robimy tak. Tak, tak. Mega odcięcie. Nie wiem jak wy, ale możecie to zrobić, jak nie, to nie róbcie. Mamy to już takie ten róż od A A Wings Color, bo tutaj musi i różowy jest popularny i to, że jest mega tego różu, więc to też sobie nie żałujemy tego różu. Jak lubicie oczywiście, to jest taki delikatnie perłowy, ale on się tak super wklepie, o, wklepie, zastyga. Nie? Jak chcecie, to również go możecie użyć, ale pamiętajcie bardzo delikatnie, bo on jest mega super napigmentowany. Jak chci- nie chcecie, to tego nie róbcie, ale tak troszeczkę daję. Dobra, ja pomaluję sobie rzęsy, każdy sobie maluje rzęsy jak uważa i ja użyję y, tuszu od Klarsy akurat, bo go mam pod ręką. To jest ten tusz, więc ponieważ tego użyję, ponieważ ja bardzo lubię taką i sobie przekleiłem kąciki. Nie chcecie wiedzieć, ile ja, ja to przeklejałem. Dobra, ważne, więc puder. A suche jeszcze poprawiajcie sobie suche i ten konturowanie i w ogóle róż. Ja użyję tego samego. To jest róż, róż od Kobo. Tak delikatnie. Od Mio bardzo lubię, tak by the way. I tak. O, świetnie to wygląda. I jeszcze tutaj. I troszeczkę nosek. Więc taki, a i jeszcze bronzer. To sobie poprawimy konturowanie. Ten bronzer jest ok. On wam nie, nie popsuje jakby tego, tego całego bronzera. Użyjemy od Mio. Jak nie macie od Mio, to możecie jakiś fajny, drobinkowy. Jak macie. I patrzcie na to. Wow. Kocham ten efekt.
A, i jak macie, to możecie tutaj dać. Oczywiście jak macie sukienkę, to fajnie będzie wyglądało tu na uszy delikatnie. Jak nie macie, jak wam się nie robią czerwone, albo macie pod, od podkładu. No świetnie to wygląda tutaj. I spudrujemy się teraz. Ja użyję od Clarins Puff Clouder. Pl, pl, Super Powder. Plow Super Powder. I, i spudruję się, bo Clarins ma bardzo dobry puder. Poprawiam sobie tu ten kształt. Poprawiam sobie. Jeszcze jest Coffee Powder, ale nie mogłem go znaleźć. No, dobra. Jak mamy to poprawione, mamy róż, to ja używam błyszczyka, czasami nie używacie błyszczyka, słyszałem, może być pomadka, ale ja nie mam innej, po nie mam oprócz czerwonych pomadek nic takiego. Mm, błyszczyk. To jest od Karoliny stylizacji, bo ja lubię jak błyszczy. I spsikujemy się tą mgiełką, albo tą, ale tą. O, aż mi prawie rzęsa odleciała. Ta mgiełka. Jak nią się jeszcze spsikacie i tą, o, to mi za tak trochę pluje. To nie ma... E, oj, aż mi się... Sorry, bo ja sobie od dołu przyklejam rzęsy. I, ten, i aż mi się oko skleiło. Kreski użyłem eyelinera od Clarins. To tyle opcji, że wam ściągnie ten makijaż, wam wystarczy na kilkanaście godzin, więc albo i nie dłużej. Więc to tyle. Mam nadzieję, że wam spodobał się ten tutorial makijażowy. Dziękuję wam za oglądanie. Buziaki, bye. Widzimy się w kolejnych filmikach na moim kanale.